Trafiliśmy tutaj już od samego początku. Jest to przepiękna inicjatywa zorganizowana przez Akademię Sztuk Pięknych. Są to jedyne zajęcia w Krakowie, które wyglądają w ten sposób, że jest część merytoryczna i część praktyczna. Wszystko tutaj jest przygotowane od A do Z. Dzieci wychodzą stąd przeszczęśliwe, zachwycone, a ich prace wiszą za każdym razem na ścianach i można je podziwiać. Jula jest tak zachwycona tutaj tą atmosferą, paniami z uczelni, ich podejściem, otwartością i dziećmi, który, które również tutaj przychodzą, żeby wspólnie stworzyć coś pięknego. To wszystko powoduje, że te zajęcia są wyjątkowe, jedyne. Warto tutaj być i przyjść i z tego korzystać.
Zajęcia prowadzone są w Galerii A S P w Bronowicach przy współudziale studentów z edukacji artystycznej Wydziału Malarstwa oraz Zespołu Kulturystyki A S P. Staramy się tutaj inspirować dzieci wydarzeniami, tematami osadzonymi w historii sztuki, ale też jakby to, co dla nas ważne, to pokazanie mm, dzieciom, że sztuka od dawna była i jest obecna w naszym życiu.
Bardzo lubię tutaj przychodzić i jest bardzo fajnie. Ostatnio robiliśmy monety rzymskie. Bardzo mi się podobają warsztaty. Teraz maluję sobie dużo takich owiec, które będą szły, a w tle zrobię taką górkę, na której będzie rósł las i taką małą owieczkę, a przy niej dobrego pasterza.
Ja uważam, że obcowanie ze sztuką od najmłodszych lat jest bardzo ważne i takie doświadczenie tworzenia i styczność z materią dla dzieci wydaje mi się, że bardzo poszerza ich horyzonty oraz ich wyobraźnię. I wydaje mi się, że to są lekcje, które zostaną im na długo i też może zainspirują ich do tworzenia w przyszłości.
To, co w przeprowadzanych warsztatach jest ważne, to też to, że dzieciaki bardzo dobrze się bawią i przez tą zabawę bardzo dużo się uczą. Widać też w nich dużo skupienia i takiego zapału do tworzenia. I dzięki temu, jak tutaj możemy zobaczyć, wychodzą naprawdę ciekawe i różnorodne prace.
Hania chodzi na zajęcia tutaj do Galerii Bronowice na kulturystykę od września. Jest bardzo zadowolona. To są zajęcia właśnie dla niej. Wcześniej uczyła się rysować przez internet ze względu na pandemię, a zawsze wykazywała zainteresowanie lepieniem, rysowaniem, wycinaniem, sklejaniem, więc tutaj naprawdę świetnie się rozwija i bardzo kreatywnie spędza czas.
To, co wyjątkowe wydaje mi się w tych zajęciach, to to, że prowadzimy je w profesjonalnej galerii sztuki, dzięki czemu po każdym cyklu naszych tematów możemy pracę prezentować, otwierać wystawę i dzięki temu dzieci uczą się szacunku do swoich prac, ale też po prostu szacunku do sztuki, do tworzenia, do tego, co ważne.
Bardzo podobają nam się te warsztaty, są bardzo fajne. Polecam innym dzieciom.